Kolanowego zaczynamy od oceny ścięgna mięśnia czworogłowego i zachyłka nadrzepkowego. Aby dobrze sobie uwidocznić ścięgno mięśnia czworogłowego uda, polecamy pacjentowi lekko zgiąć nogę lub napiąć mięsień czworogłowy. Tu widzimy ścięgno mięśnia czworogłowego, zachyłek nadrzepkowy, ciało tłuszczowe nadrzepkowe i ciało tłuszczowe przedudowe. Przykładając sondę poprzecznie, uzyskujemy przekrój przez ścięgno mięśnia czworogłowego. Możemy podjechać troszkę bardziej proksymalnie i uzyskujemy przekrój poprzeczny przez mięsień czworogłowy uda. To jest mięsień prosty, mięsień obszerny pośredni. Przesuwając sondę bocznie, możemy uwidocznić sobie mięsień obszerny boczny i przyśrodkowo mięsień obszerny przyśrodkowy. Przykładając sondę bocznie do rzepki, możemy ocenić troczek boczny rzepki. Możemy też orientacyjnie ocenić ustawienie rzepki, czy nie mamy do czynienia z lateralizacją rzepki. Myślę, że pomiary w milimetrach stopnia lateralizacji i tak raczej należy traktować jako orientacyjne. Od strony przyśrodkowej oceniamy troczek przyśrodkowy rzepki i tu widzimy więzadło rzepkowe, rzepkowo-udowe przyśrodkowe. Kolejną ocenianą strukturą jest więzadło rzepki. Więzadło rzepki najlepiej oceniać przy kolanie zgiętym do dziewięćdziesięciu stopni. I tu widzimy rzepkę, więzadło rzepki i przyczep jego do kości piszczelowej.
W części przedniej stawu, tu więzadło możemy również ocenić w przekroju poprzecznym. Głębiej leżące struktury to ciało Hoffy, a jeszcze głębiej więzadło krzyżowe przednie. Tu widzimy zarys okolicy przyczepu piszczelowego więzadła krzyżowego przedniego. W związku z tym, że nie widzimy całości więzadła, dobrze jest ocenić jego napinanie się w teście przedniej szuflady pod kontrolą U S G. I tu widzimy prawidłowe napinanie się więzadła krzyżowego przedniego w teście przedniej szuflady. Następnie oceniamy struktury stawu kolanowego od strony przyśrodkowej, czyli więzadło poboczne przyśrodkowe. Tu widzimy okolice przyczepu udowego więzadła pobocznego przyśrodkowego, przebieg więzadła i jego dalsza część. Oceniamy więzadło aż do przyczepu piszczelowego. Należy pamiętać, że on znajduje się dosyć daleko od linii stawu, w okolicy gęsiej stopy ku tyłowi. Będąc już po przyśrodkowej stronie stawu, oceniamy łąkotkę przyśrodkową. Znajduje się ona w głąb od więzadła pobocznego. Tu widzimy łąkotkę przyśrodkową. Oczywiście oceniamy ją również do przodu i do tyłu od więzadła. W tym celu przesuwamy sondę ku przodowi i ku tyłowi. Najbardziej tylną część łąkotki obejrzymy później, w momencie, gdy pacjent będzie leżał na brzuchu. Z strony przyśrodkowej oglądamy również, oceniamy okolice gęsiej stopy. Zwykle nie ma potrzeby odróżniania, które ze ścięgien z którym ścięgnem. W momencie patologii ten obszar był najczęściej patologia z przeciążeniem przyczepu, wyrażającej się pogrubieniem i obniżeniem echogeniczności. Od strony bocznej oglądamy więzadło poboczne boczne. Tu widzimy jego przyczep udowy.
Przebieg więzadła i schodzimy w kierunku jego przyczepu do głowy strzałki. Pamiętać należy, że tu więzadło poboczne boczne łączy się z przyczepem ścięgna mięśnia dwugłowego uda. To czy głębiej leży przyczep więzadła, a bardziej powierzchownie to część pochodząca od ścięgna mięśnia dwugłowego uda. Obracając sondę, możemy uwidocznić sobie to ścięgno w przekroju podłużnym. Oczywiście lepiej jest ono widoczne, gdy pacjent leży na brzuchu i badamy je od tyłu. Od strony bocznej oceniamy łąkotkę boczną. Widzimy tętniczkę w przedniej części łąkotki tętniącą. Nie należy jej oceniać jako drobną torbielkę. Przesuwając sondę do przodu, do tyłu, oceniamy sobie łąkotkę. Należy zauważyć, że ku tyłowi przez łąkotkę przebiega ścięgno mięśnia podkolanowego. Widzimy okolice przyczepu ścięgna i miejsce, lekko obracając sondę, możemy zobaczyć, jak ono sobie przechodzi przez łąkotkę. <clears throat> Od strony bocznej widzimy również możliwość zobaczenia przyczepu dalszego pasma biodrowo-piszczelowego. To jest właśnie okolica przyczepu, przebieg pasma i miejsce, gdzie ono przebiega nad nad najbardziej wystającą ku bokowi częścią kłykcia bocznego kości udowej. Miejsca, gdzie sobie dosyć często dochodzi do podrażnienia. W połowie odległości między więzadłem rzepki a pasmem biodrowo-piszczelowym możemy zlokalizować przyczep więzadła przednio-bocznego. I tu właśnie więzadło przednio-boczne przyczepiające się do kości piszczelowej. Jest to miejsce, gdzie czasami dochodzi do uszkodzenia w, w, współistniejącego najczęściej z, z uszkodzeniem więzadła krzyżowego przedniego. Jeżeli jest oderwany fragment kostny, mówimy o złamaniu sekonda. Tutaj oczywiście zdrowa okolica przyczepu tego więzadła. Następnie polecamy pacjentowi zgiąć mocno, mocno kolano i w przekroju poprzecznym ocenimy chrząstkę stawową bruzdy międzykłykciowej. No oczywiście kłykci przyśrodkowego bocznego w zakresie stawu rzepkowo-udowego.
No jest miejsce, gdzie lekko chrząstka ma większą echogeniczność, może w wyniku kompresji obrazu nie jest to dobrze widoczne. Troszkę większa echogeniczność chrząstki, nieznacznie w środkowej części mniejsza grubość, czyli możemy mówić o to pogranicze normy i patologii, czyli o początkowej chondromalacji. A wiesz, oceniamy chrząstkę kłykci kości udowej w przekroju poprzecznym, w przekroju podłużnym. Można ocenić wygląd chrząstki. Patrzymy na echogeniczność. Chrząstka jest niemal bezechowa, zdrowa chrząstka. Ma grubość zwykle około dwóch milimetrów. I to samo po stronie bocznej oceniamy chrząstkę kłykcia bocznego. Również możemy ocenić przekrój poprzecznym i podłużnym. Możemy sobie ją zmierzyć oczywiście. Następnie polecamy pacjentowi położyć się na brzuchu i ocenimy struktury stawu kolanowego od tyłu. Także tu widzimy okolice tylnej części łąkotki, tylna jedna trzecia łąkotki. Łąkotkę dobrze jest ocenić w badaniu czynnościowym, gdyż czasem szczeliny uszkodzeń ujawniają się dopiero po zgięciu stawu. No tu widzimy łąkotka prawidłowo wyglądająca zarówno w spoczynku, jak i w trakcie zginania i prostowania stawu. Podobnie możemy ocenić łąkotkę boczną. Tu również pamiętajmy, że jeżeli oglądamy okolice granicy jednej trzeciej środkowej tylnej, tu również pamiętajmy o przebiegającym przez łąkotkę ścięgnie mięśnia podkolanowego. I tak samo jak po stronie przyśrodkowej oceniamy w trakcie zginania i prostowania stawu.
Zginamy, prostujemy. Łąkotka zachowuje się prawidłowo. W środkowej części dołu między dołu podkolanowego widzimy więzadło krzyżowe tylne w przekroju podłużnym. To ta struktura o lekko niższej echogeniczności niż otoczenie. Łatwiej jest zwykle zobrazować w badaniu trapezoidalnym, ewentualnie przy użyciu głowicy konweksowej. <clears throat> Możemy sprawdzić, jak więzadło się napina w teście tylnej szuflady. W przekroju poprzecznym możemy, oceniając, możemy oceni-, spróbować ocenić sobie okolice przyczepu więzadła krzyżowego przedniego. Także w momencie jego uszkodzenia możemy w tej okolicy zaobserwować hypoechogeniczny obszar. Tu prawidłowy wygląd przyczepu więzadła. Ustawiając głowicę podłużnie, możemy spróbować ocenić więzadło krzyżowe przednie w przekroju podłużnym. Ta okolica no nie jest to tak dobrze widoczne jak więzadło krzyżowe tylne, ale jest to ta okolica. W dole podkolanowym mamy również ważne, inne ważne struktury. Nerw piszczelowy, żyłę, tętnicę podkolanową. Możemy sobie prześledzić przebieg nerwu aż do nerwu kulszowego widocznego. Widzieliśmy już chwileczkę odejście mi nerwu strzałkowego. O, w tym miejscu. Sprawdzamy drożność żyły podkolanowej w teście uciskowym, że również należy sobie zawsze ocenić po przyśrodkowej stronie, stronie okolice kaletki brzuchato-półbłoniastej. Tak jak tu widzimy troszkę płynu w tej kaletce, ale trudno tu mówić o torbieli Bakera przy tak niewielkiej, nie, niewielkich rozmiarach kaletki. Że w przekroju poprzecznym widzimy położona pomiędzy głową przyśrodkową mięśnia brzuchatego łydki, a ścięgnem mięśnia półbłoniastego.
Oczywiście możemy również ocenić sobie ścięgno mięśnia półbłoniastego w przekroju podłużnym. Czasem widzimy zmiany tendinopatyczne przy tym przyczepie, wyrażające się pogrubieniem, obniżeniem echogeniczności ścięgna, rzadziej uszkodzenia całkowite. Dziękuję bardzo.